Chyba że znudziło ci się witanie z widzami. No, zaczynaj.
Mi się, nie witam się, pierdzielę. Gramy. <laughs> Nie żartuję, dobra. Siemaneczko, ja jestem Znajder, ze mną jest Hylas. Or.
Cześć! Yo, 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 baby, oh.
O, yo, yo. Nagramy sobie taką mapeczkę parkura.
No, taka miła odmiana tego całego survivalu u nas na wariaci.pl, do którego serdecznie zapraszamy, pseudoreklama.
Ta. <laughs> Ogólnie takie info o autorze, tutaj macie tam niki, to w coś tam, coś tam.
<laughs>
<laughs> Szaku XD. Zrobiliśmy parkura, żeby nikt nie zdenerwował się.
Tak.
Poziom LJ powodzenia. <laughs> No tak, bo on się lubi rage'ować na parkurach.
Ogólnie też link do map. No. I link do mapy macie oczywiście w opisie, jak chcecie sobie znaleźć wolnego survivalu, to wchodzicie tam, wybieracie.
Tak, link do mapy w opisie, do kanału Hylasa też w opisie. Mapa budowana 3 dni. Na mapie znajduje się 15 leveli. Poziom parkura jest przystosowany, żeby się każdy dobrze bawił. Mapka na około 25 minut. Blok lazurytu to spawnpoint. Jest dodatkowy poziom dla bardzo zaawansowanych graczy.
O kurde, to nie dla nas. <clears throat> Zasady.
Zasady. Nie cheatuj, chyba że będzie trzeba. <laughs> Nie obrażaj autorów mapy, chuje. <laughs> Sorry, <laughs> musiałem. Nie wykorzystuj bugów, jak będą. Graj na Game Mode 2, graj na trybie Peaceful, baw się dobrze.
Mamy.
O, Peaceful akurat ustawiłem przed chwilą, bo mnie tam denerwował jakiś tam potworek.
No. <clears throat> No i dobrze, no i genialne. Czyli co, start.
Tak, GM2 mamy, dobra.
Chodź na starta. Tak, a to mam jakoś sobie ustawić, czy mam pamiętać po prostu, na którym <laughs> las użyć? Ty patrz, ile spawn pointów. Jeden spawn point. Aha, to mi od razu ten, jak staniesz na tym, o to chodzi.
To ja to spami trochę.
No troszkę tak. Na każdym jednym <laughs> bloku.
Wiesz co?
Ej,
Czat.
koleś troszeczkę przesadził, mi to akurat nie przeszkadza.
Ja sobie to zmniejszę tak.
Brawo ty. Poziom drugi, powodzenia. Teraz jest co drugi blok. To już jest coraz, coraz trudniej, bo już nie ma tak często spawn pointów. <laughs> O kurde. A to jak mam to napisać potem?
Gdzie to było szerokość tutaj? Dobra, ja sobie zmniejszyłem. Cyk, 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 cyk.
A to czekaj, bo ja sobie niepotrzebnie wpisałem ten.
Cyk, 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 cyk.
Więc ja nie wiem w sumie, jak to jest przypadek.
Spawn point, brawo ty.
Ale nie wiem, jak to działa, co mam tutaj wpisać, co ja mam wpisać, żeby do niego wrócić.
Kill. Zabić się musisz.
A, po prostu. A i tyle?
No.
A to mogłem w sumie ten. Od razu, bo ja tam byłem już tam dalej. A dobra, to od początku sobie przejdę, już trudno.
No. O kurde. Kill. Spadłem troszeczkę, tak trochę, troszkę mi się tak spadło.
Troszeczkę ci się spajdło.
O. Dobra.
Przesadzasz. O, tu sobie zrobię od razu. O, dotarłeś, brawo, poziom trzeci powodzenia. To rozumiem, że to ma być o. Jak my już przegrywamy na tym poziomie, <clears throat> znaczy już się czasami wywracamy, to nie no, spróbujemy sobie eksperta, nie? Spróbujemy sobie eksperta, pokażemy, jak wygląda.
Spróbujemy, czemu nie? Zobaczą, jakie koksy z nas.
O cholera. O kurde, <laughs> nie umiem z tego korzystać. Jak się z tego korzysta?
O kurde, ja też nie umiem. <laughs>
Nie, na pewno nie trzymamy spacji.
Na pewno nie trzymamy W przy respieniu.
<laughs> No tutaj na pewno nie.
<laughs> No nie. Ty, ale tutaj już są tak coraz rzadziej te spawn pointy, a tam tak cały czas były.
O. No mówię ci właśnie, że rzadziej! No i fuck.
Ej, ale jak ty przeskoczyłeś to?
Nie, nie. Po ludzku. Nie no, ogólnie po prostu nie trzymałem spacji ani nic innego, tylko po prostu ten. Po prostu puściłem się prosto, cały czas trzymałem strzałkę do przodu.
A! A to mnie nie doskoczyło mnie tam. A, bo trzeba podskoczyć chyba jeszcze na tym. Z tego bloku.
No, musisz, no, trzeba podskoczyć, bo inaczej cię ten...
No.
Bo inaczej za nisko cię wybije.
Dobra.
A, no nie, no kurw. Głupie drabinki, nie lubię drabinek. No nie kur... Nie, ja będę u ciebie bardzo miłym człowiekiem. No nie!
No nie! <laughs> Chamie ty!
<laughs> Zepchnąłem cię przez przypadek.
<laughs> Menda!
Idź przodem.
No nie!
Idź, o! <laughs> Nie wiedziałem, że to działa.
Za cham!
O kurde.
No nie! Skoczyłem jeszcze. <laughs> A to bym...
Nie wiedziałem, że to działa tutaj.
No nie!
Co, nie możesz przeskoczyć?
No bo ja nie mogę teraz trafić tam.
Kurwa, na te drabinki. Oj. Ja już nie wytrzymam.
Ej, to kurde taki... Nie. O, o.
No, co za cholerne drabinki. Zaraz słuchaj.
Czekaj, bo mnie coś w ogóle tak... Nie ogarniam. <laughs> Co tu się dzieje?
Ja nie ogarniam te drabinki, czemu się tych drabinek nie można zrobić?
O. Dobra, tu mnie teraz respi, mam nadzieję.
Bo te drabinki, one się w ogóle nie łapie tych drabinek. No i...
Jak nie?
No jak, no? Typie! Masz down, no.
No, no problem!
Mi się w ogóle nie łapie ich, no. No patrz, no.
Brawo ty! No to teraz może krok...
No i czemu? Jestem... No po prostu spadam za każdym razem, jak jestem przy tych drabinkach. No patrzcie. Patrz, patrzcie.
Teraz krótki spacer.
Patrzcie tu.
No.
O, to, kurwa, serio teraz?
<laughs>
Nieważne, nie było. Nie było tematu, nie.
Powodzonka. Krótki spacer, kumpel, teraz.
Nie, ja tego nie skomentuję. <laughs> Drabinki, drabinki, drabinki. O, różowo, już ładnie się zrobiło. No.
No co?
Co? To od razu zabija? O kurde.
Czemu mnie też?
Ja to się... No i dobrze, to od razu zabija. To można te po tych pniaczkach skakać, chłopie. Czaję, że o to chodzi. Koleś chyba kocha drabinki. No!
Ale mnie to też zabija.
Jak na to spadnę?
Tak.
<laughs> No, przemyślane. Przemyślane, że ktoś będzie to grał w dwóch. No to...
<laughs> Ja nie mogę, kumpel, tych płotków przejść przez ciebie.
Staramy. <laughs> Dobra, przechodź te płotki. <coughs> Czemu ktoś to ustawił na kill? Po prostu, albo kill all, nie wiem, kto to ustawiał. I teraz tak patrz, tak wszyscy na tym poincie. <laughs> Mówię ci, te drzewka są powalone.
O.
No!
Sorry.
A ja w końcu mi się udało skoczyć na to, a ty mi zgona dali. Czekaj, daj mi kawałek tam dojść.
Dobra, to ty pierwszy tam wejdź do checkpointa.
Kurwa. Troszkę, spokojnie. Kiedyś tam dotrę. O, raz się wspiął, raz się wspina, raz się nie wspina, tylko mi tak jakby po ścianie gładko jeżdża.
<clears throat>
Okej, okej.
O.
Bez nerwów. Nie!
Nie!
<laughs> Tak blisko!
No takim prostym.
Teraz nawet takie nie!
No nie!
<laughs> O kurwa.
Idź, idź, skacz. Skacz, baby.
Nie, co?
Nie. No mówię ci, te drabinki tak dziwnie działają czasami. No nie, zepchnąłeś mnie.
No.
Nie, z tej mapy to chyba nic nie będzie, wiesz?
Będzie, czemu ma nie być?
No bo giniemy razem, jak coś się dzieje.
No nie rób tego.
Kurwa, nie.
No nie.
Dobra, jest dobrze.
Kumpel, przestań.
Dobra. Tak! Chodź, chodź teraz ty tu. Chodź, chodź tu.
Masz checkpointa?
Tak, mam. Jezu, ta mapa jest złem. Jesteśmy, znaczy ogólnie to jest dlatego tak, bo nasze dusze są połączone. Jak jedno umrze, to umiera i drugie, nie? Czaj to, o co chodzi, nie? Teraz tak ci pacnąć tylko łapką, tak po chamsku. Dobra, zaczęło się.
<laughs> Nie no, to specjalnie zrobiłem. Dobra.
Dobra.
Jest!
Masz checkpoint? Masz? Dobra.
Mam.
Kurwa. Ale dopóki nie dotrę, to masz zgon.
<laughs> Dobra, to może ty już tutaj tepnij czy coś.
Dobra.
Już to pominiemy.
A byłem chamskie być tak, jakbym cię tam tepnął na ten? Na te tam spawna?
Co, tutaj?
Tak. No.
<laughs>
Tak, tam. Dlaczego jest zrobione tak, że mam taki pokichany poziom, a tu takie byle jakie chmurki, no?
Nie wiem. Nie!
Nie wiem, to...
Nie doj skikłem do...
No, no kurde! Nie, no ty cwelu, no!
<laughs> No nie! Co ty robisz, człowieku?
Cofnąłeś mnie. <laughs> Przedłużam mapę.
Zajebiste przedłużanie.
No.
Nie! A dobra, tutaj też możesz. Nie!
W sumie bez tego się przedłuża. O, dobra. Jak uczymy się parkura, nie?
O, dobra, mamy już checkpoint. Wow.
Aha. Co? Aha. No dobra. No ten poziom był bardzo trudny ogólnie, tutaj ci powiem.
A co?
<laughs> No to, no. <laughs> Trudny, nie? Ciężki. O cholera jasna. Wow, tu będzie fajnie.
Okej.
Tu będzie fajnie.
Nie! Kurczaki. Przeskoczyłem. <laughs> Przeskikłem chmurkę. Pizdo!
Kurwa, no nie! No nie, no nie!
Gin! Przepadnij!
Dobra, skaczemy, czy się tak będziemy bili?
Nie. O.
O.
Nie.
Miałeś spać. To jest fajne.
Dobra. Lecimy dalej. Wow.
No nie!
Ej, to będzie bolało. Czekaj, ja się może tak trochę uleczę. Ugrzało typa z tymi blokami.
Nienawidzę płotków. Nie mogę się tylko płotka nic innego.
<laughs> O nie!
No nie! <laughs> Nienawidzę płotków! Nawet dwóch jak są.
<laughs>
Nawet jak są dwa płotki, to to jest...
Ej, no ja nie mogę tego przeskiknąć. Jak ty przeskakujesz te? A.
Co? Normalnie. Ah.
Ja nie mogę tych bloków magmy przeskoczyć, bo mnie bije.
No odbijaj się od nich właśnie, one cię mogą wybić daleko.
A.
Trzeba poczekać trochę, a nie od razu skakać. Aż cię uderzy.
Tak. Oż. Cholera jasna, tu z lawą zrobił kretyn. Przepraszam, że obrażam twórcę mapy.
<laughs> Mimo że regulamin tego zabrania.
No! <laughs>
Kurde. Cześć. Musi się to udać w końcu.
No niekoniecznie, nie?
O, dobra. Spawn point. Dobra.
Gdzie? Aha, tutaj mam teraz skakać. Nie! Serio?
Co?
Nie przeskoczyłem taki. Aha, nie, nieważne. <coughs> No comment. W ogóle to będzie 360. Aha. Tak, 360, tak! <laughs> Wiesz, jaka to jest 360? A zresztą sam sobie zobaczysz, jak tu dojdziesz.
Nie.
Ogólnie tam często 360. Szok, brawo ty. Uwaga, ślisko z lodu. Ty sadysto!
Dobra, spawn point. Och, shit, shit.
Tam już byłeś?
No właśnie tutaj byłem, czekaj. Od tego checkpointa.
Tam się nie da doskoczyć! No przepraszam bardzo, ale to znaczy, że ktoś ma nierówno pod sufitem, no. Jak ja mam tam niby doskoczyć? Jak to jest za wysoko i za daleko. Ja pierdzielę, typie, typie!
Za wysoko i za daleko.
No, znaczy, no nie, to jest tak wyliczone tak idealnie, naprawdę, nienawidzę.
Oh shit! 180. Zrobiłeś to?
Tak, 180. No.
Kurwa.
Serio, nie zrobiłeś tego? Ja za pierwszym razem to przeskoczyłem.
No właśnie tak średnio.
Ty ślepy, naprawdę.
Co?
Nic, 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 skacz, skacz sobie. Skacz, skacz, no, to przeskakuj, przeskakuj, no. Ja sobie aż popatrzę, ja sobie aż popatrzę na ciebie, typie. <laughs> A potem, ale wyjdziesz na dzbana, ale wyjdziesz na dzbana, chłopie, o Jezu. Ale ty wyjdziesz na dzbana teraz. Na tym odcinku, o nie.
Ale że niby jak ty to zrobiłeś? Przecież to się nie da tego inaczej.
Wiesz? Ja bym się uważnie rozejrzał pod nogami.
Ale tu nic nie ma.
Zakład, że jest?
No niby, że gdzie?
Czekaj. Gemy 1. Aha. Nie mogę wpisać game 1, tylko game mode 1, no tak. Game mode.
No ale niby, że jak ty to widzisz?
Nie wiem. Nie widzę tego, ale po prostu tutaj stanąłem, nie?
Ale tutaj nic.
To jest tak jak na podstawie tam. A to zresztą nie, no jakbyś próbował skoczyć, nie? I ci to nie wychodzi. Nie? No.
Dzięki.
Ja sobie pozwolę przy okazji, jak już tu jestem, przelecieć ten fragment, bo to jest dla mnie niemożliwe.
Aha.
Game mode 2.
Ale jak ja tutaj spadłem, to ja nie wiem. Przecież ja tędy skakałem tą stroną.
Nie wiem, jak to przez to przeleciałeś. Naprawdę nie wiem, jak to przez to przeleciałeś.
Dobra.
Ogólnie tutaj innego świata!
<clears throat>
Nie! Niebieski mleczku!
Szok, brawo ty, uwaga, ślisko. Blisko chciałem powiedzieć. O. Ale że którędy?
Dobra. Spawn point.
A jak tu?
Gdzie?
Dobra, wiem jak.
No, trzeba na szybko. Tam jeszcze masz też spawn pointa mogłeś mieć wcześniej, ale to takie beznadziejny akurat pomysł.
Akurat tam to takie o. Nie wiem po co.
I to jeszcze będzie jeden poziom taki do przeskoczenia, tak na sprint.
Ej, ale czemu mi teraz nie... Kurde. W którą to stronę? Tam. Ej, jak tam doskoczyć? A, dobra, skakać trzeba, no tak, zapomniałem.
No chyba go... Kurka boli.
Ej, no nie no, kuwa.
No właśnie.
Czemu to mi sprint nie działa chyba?
Dobra. No nie! No nie!
Dobra, działa. Co tu mamy? Nic tu nie mamy. Cześć wszystkim. Stwierdziłem, że w tym miejscu zakończę ten odcinek, bo no trochę nam się wydłużył, no nie będę ukrywał, no. Tak trochę z godzinę będzie, no. <laughs> I tak w sumie fajnie by było podzielić na dwie części, bo po co mają gracze, po co mają ludzie, gracze, ludzie, co jak tłukę do tego łba. Po co mają ludzie oglądać godzinny odcinek, jak mogą obejrzeć po prostu dwa odcinki z tego parkura i będzie fajnie, nie? Także dzisiaj macie jeden odcineczek, w piątek będziecie mieli drugi. No i będzie fajnie, no. No i to tyle. Kanał Hylasa w opisie. Link do mapki też w opisie. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Jeśli odcineczek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę. Ja się teraz powtarzam, nie? Debil. Do następnego, trzymajcie się, cześć.